Siemanko, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Zdenek, a jest to już drugi audiolog, w którym opowiem Wam o tym, dlaczego mnie nie było na kanale. Sprawa jest prosta, może byłem tam trochę, wchodziłem na kanał, ale film wrzuciłem tylko jeden i to bez głosu, bo popsuły mi się słuchawki. Były to Creative Fatality Gaming HS800. Teraz już właśnie dzisiaj przyszły mi nowe słuchawki, zamówiłem je wczoraj. No i jak na razie to jestem z nich zadowolony, już trochę je testowałem różnymi programami. Co do tych nowych słuchawek, to są to Creative Sound Blaster Tactic 3D Sigma. Wszystkie dane techniczne, cena i inne takie rzeczy znajdziecie w opisie. Zachęcam do subskrybowania kanału, dawania łapkę w górę i czekania na kolejny filmik. Cóż, do zobaczenia.